Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla zodiakalnego raka na miesiąc wrzesień. Jest gotowe czytanie partnerskie dla osób, które są w związkach. Zachęcam do obejrzenia, pozostawię pod spodem link. Dobrze, przejdziemy od razu do rzeczy. Czytanie będzie troszkę inne niż zwykle. Zazwyczaj robię po prostu krzyż, natomiast e, w tym wypadku zadamy sobie po prostu kilka pytań. Raki w miesiącu wrześniu. Jakie energie wokół Was, moi drodzy? Raki w miesiącu wrześniu. Dobrze. Wygląda na to, że macie urlop <laughs> niektórzy jeszcze. Niektórzy po prostu zawracają sobie głowę imprezami, towarzystwem, żeby nie myśleć, mam wrażenie. Ale okej, patrzymy. Dobrze, rozłożymy sobie najpierw wszystkie karty, a później po prostu przejdziemy do odczytu. Wy, moi drodzy, moje drogie raki. Obecny stan u Was. Co już odchodzi? Czego będzie mniej w takim wypadku? Co nadchodzi, czyli czego będzie więcej w tym miesiącu? Jakie jest wyzwanie tego miesiąca dla Was? Jaka trudność może się tutaj pojawić? Odpowiedź na to wyzwanie. Co robić w takim razie? Co sprzyja? Energie sprzyjające w otoczeniu. Wy na nie nie macie wpływu, one na Was tak. Ostrzeżenie, na co uważać, co może tutaj być zagrożeniem. Ale nie musi, miejmy dystans do tego. A wynik, wskazówka, jaki jest sens tego wszystkiego, co się tutaj dzieje, do czego Was ma to doprowadzić. I co jest w tle? Dziewiątka buław. Moi drodzy, karty pokazują z Waszej strony pozycję troszkę stoję i bronię swojego, ale bardziej niż bronię, obawiam się ataku. Obawiam się, że ktoś będzie chciał mnie tutaj atakować. Mm, sytuacja wymagająca odwagi. Sytuacja w pozycji zamkniętej. W dziewiątce buław ja mam często taką a, informację, że coś przegapiamy, albo możemy coś przegapić, jeśli w porę się nie otrząśniemy z tego stania w miejscu. Więc zobaczmy na Was, Wy, drogie raki, w jakiej energii się pokazujecie. Rycerz mieczy. Jest nerwowo. Mam poczucie tutaj takiej matki Matki po prostu, wilczycy, która broni tego, nad czym jej zależy. Karty pokazują, że są wokół, jest wokół Was jakieś napięcie. Sami jesteście w takiej sytuacji, kiedy chcecie głową mur przebijać trochę, ale wokół tej dziewiątki buław powiedziałabym, że macie poczucie zagrożenia i tym bardziej atakujecie. Jest nerwowo. To jest karta po prostu nerwowego podejścia do życia. To jest karta poczucia mam rację, ja i tylko ja i nie dam innym a mówić czegoś innego, co nie zgadza się z tym, co mam w głowie. Natomiast w moim odczuciu rycerz mieczy to są jakieś ekstremalne po prostu yy, czyny. To znaczy, że bardzo brutalne albo bardzo często bardzo gwałtowne reakcje. Gwałtowne reakcje na przykład w tym, jak mówimy z innymi, co prowokuje kłótnie. No to zobaczmy, co Was tak tutaj yy, do tej pozycji rycerza mieczy yy, sprowadziło, bo podejrzewam, że sytuacja. No właśnie, dwójka denarów mówi o tym, że coś po prostu stoi w miejscu, że, że albo nie mamy możliwości podjęcia decyzji, albo po prostu wszystko tak jakoś się żongluje w tej rutynie i chyba chcecie to przebić już. Chyba macie dość tej rutyny, tej żonglerki. Tutaj też być może jest niezdecydowanie wasze albo innych osób. Wygląda na to, że chcecie przyspieszyć już pewne sprawy, już zdecydować, po prostu zamknąć tę niepewność. Bo ta karta dwójki denarów w połączeniu z tym, co tutaj widzę, mówi o tym, a to jest sytuacja obecna, że możecie mieć poczucie, że wszechświat się trochę wami bawi, że, że nie mam klarowności, nie mogę po prostu iść dalej, bo ciągle coś jest w zawieszeniu. I wy już sobie mówicie, o nie, dość, po prostu biorę to w swoje ręce, nie mam siły już tutaj stać i czekać, aż coś się wydarzy albo się nie wydarzy, bo ile można w takim napięciu, prawda, stać i żyć i, i być. Więc sobie mówicie, dobra, no to teraz będzie po mojemu, to teraz będzie szybciej. No rak jest znakiem kardynalnym. Halo, przejmuję kontrolę. Dobrze, co odchodzi, czego będzie mniej w tym miesiącu? Czwórka kielichów. Mam nadzieję, że zniechęcenia i frustracji, poczucia odrzucenia, poczucia zaprzepaszczonych szans, ale także mm, takiego odczucia, że wszechświat nie daje mi tego, czego potrzebuję w danym momencie, że jakby wszystko się zaprzysiężyło wobec mnie. Nie wiem, czy mieliście takie odczucie w ostatnim momencie, ale no faktycznie jakby rodziła się już tu frustracja, rodziło się zniechęcenie, stanie w miejscu żonglerka, więc wy po prostu chyba przełamujecie to i bierzecie sprawy w swoje ręce z taką nutką nerwowości, ale może trzeba, czasem być może trzeba. Możecie mieć też e, tego, co będzie mniej, to może od poczucia odrzucenia, poczucia frustracji, poczucia focha na życie, poczucia no, braku możliwości także, więc zobaczmy, czego będzie więcej. Co nadchodzi? Słońca, pięknie, raki, pięknie. No w końcu, chyba po prostu bierzecie w sprawę w swoje ręce, zaczynacie kontrolować pewne aspekty i słońce mówi o tym, że będzie więcej radości, będzie więcej ukojenia, będzie więcej energii, e, spełnienia szczęścia i, i, i poczucia przede wszystkim sprzyjania, e, sprzyjających okoliczności, bo o to mówi słońce. Więc jest dobry przewrót.
Bardzo dobre, ale wygląda na to, że wy też sami musicie głową mur przebić, bo ta sytuacja jest w takim zawieszeniu, co nudzi, frustruje, no i dłużej się już nie da, chyba już też odczuwacie po prostu, mam dość, teraz będzie po mojemu. No i dobrze, bo wy sobie jakby tą drogę torujecie, wy sobie tę ścieżkę przecieracie, bardzo agresywnie być może, czasem trzeba, żeby, żeby to słońce zaświeciło. Dobra, co jest wyzwaniem, co jest trudnością tego miesiąca? Szóstka buław. Pamiętajcie, że jeżeli spotka Was sukces, to będzie krótkotrwały. To znaczy, że najprawdopodobniej nie uda się załatwić wszystkiego w tym miesiącu tak ostatecznie, jakbyście chcieli. Karty także pokazują, żebyście uważali, bo możecie mieć presję, żeby otoczenie dostrzegło Wasze zasługi, żeby otoczenie Wam pogratulowało, żeby Was tak poklepało po ramieniu i Was wspierało. Bardzo możliwe, że to się nie wydarzy, że będziecie musieli działać sami ze sobą. Także być może nie ma co liczyć na wsparcie otoczenia, ale ja zobaczę, dopytam o tę kartę. Karty także pokazują, że jest wokół Was presja, żeby być jak to słońce, żeby tutaj świecić najjaśniejszym światłem i żeby być dostrzeżonym, zauważonym przez kogoś, przez coś. Ale to jest w trudnościach, to jest w wyzwaniu. No właśnie, bo przyjdzie sobie zdać sprawę z tego, że nie wszystko kręci się wokół mnie. Może, może po prostu czujecie, jeszcze mamy trochę lwa, prawda? To czytanie robię jeszcze teraz, ale jest taka jakaś agresja w tym całym czytaniu i takie poczucie zwróć na mnie uwagę, hej, jestem najlepszy, albo zauważcie mnie. Może być tak, że ludzie nie będą was chcieli zauważyć, dlatego to was nauczy tego, żeby robić rzeczy dla siebie, a nie dla innych. Podejrzewam, że może tak być. Karty pokazują, że też to, co mogło być sukcesem, ostatecznie może okazać się albo krótkotrwałym, albo kolejnym gwoździem do trumny, jak się to mówi. Więc trzeba się też zastanowić, o co walczę, bo okoliczności będą sprzyjające, ale wy jakoś tak proszę zobaczyć. Ten rycerz biegnie w lewo. On chce tutaj y, tego sukcesu, tak? Natomiast no, jest tu gorzki smak wokół tej y, wygranej. Karty także pokazują, że bardziej idzie w stronę czwórki kielichów, czyli znowu takiego odtrącenia, focha, a nie w stronę słońca. Więc zobaczmy, jaka jest odpowiedź na to wyzwanie. Wszechświat. Rób wszystko dla siebie, korzystaj z okazji, możliwości, szukaj spełnienia, a nie poklasku, nie szukaj prestiżu, szukaj nie, e, niezależności. To jest taka duża różnica. Karty pokazują, że także co się już skończyło, to się skończyło i żeby nie próbować wskrzeszać tutaj mm, jakichś aspektów, które przez pewien dany moment mogły czynić Was osobami szczęśliwymi. Wszechświat mówi o tym, że musicie się otworzyć na to, co do Was przychodzi, zamiast próbować rządzić wszystkimi okolicznościami, bo możecie mieć tendencję do tego. A idźcie z prądem, a nie pod prąd, bo mam wrażenie, że chcecie iść pod prąd, ale to tam jest zguba. Więc tutaj tak, trzeba się prześlizgnąć, ale z nurtem, z nurtem tego, co się dzieje, a nie pod prąd, bo skończycie gorzej, w rozczarowaniu.
Ciekawe. Karty pokazują też, że dojrzałość będzie po waszej stronie, że jeżeli się zagalopujecie i będziecie chcieli, wiecie, prestiżu, udowadniać coś komuś, zbierać poklaski, fiasko wokół tego jest. Ale wokół dojrzałości, otwartości i zrozumieniu, no to jest po waszej stronie. Dobrze, co sprzyja w otoczeniu w takim razie? Paź denarów. Jest szansa na to, żeby rzeczywiście mm, znaleźć sobie nową drogę, nowe rozwiązania, czegoś nowego się nauczyć, w jakiś nowy sposób zadziałać w życiu, czyli rzeczywiście, no, tak jak powiedziałam, tutaj są sprzyjające okazje dla Was. Karty pokazują także, że jest dobry czas na to, żeby mm, doszkolić się w jakiejś dziedzinie, żeby starać się, nie wiem, może pójść na jakiś kurs, o którym od dawna myśleliście. Jakby nowości są po Waszej stronie jak najbardziej, szczególnie takie, gdzie trzeba się czegoś dowiedzieć. Karty także pokazują, że zanim będziecie tutaj pewni siebie, że ja mam rację, tylko ja mam rację, przejść do przodu i wmawiać tę rację innym, żeby się dowiedzieć i opierać na faktach, żeby starać się być tym uczniem, a nie nauczycielem, bo się spalicie bardzo szybko na tej wiedzy, którą podobno macie, bo rycerz mieczy on się spali po prostu w tym biegu. Dobrze, ostrzeżenie, na co uważać w otoczeniu. Czwórka buław. Powiedziałabym, że tutaj zagrożenia mogą czyhać wokół spraw związanych z przyjaciółmi, z rodziną, z domem, imprezy okolicznościowe. Ale zaraz zobaczymy, o co chodzi. W ogóle pokazujecie mi się tutaj bardziej jako indywidualiści w tym miesiącu, że bardziej będzie Wam sprzyjało skupienie się na swoich yy, pragnieniach, celach i realizowanie ich. Jakby dopuszczanie do tego innych osób, albo robienie coś dla innych osób, albo właśnie szukanie tego poklasku nie jest po Waszej stronie w tym miesiącu. Tutaj... O, no okej. Właśnie, widzicie? Piątka mieczy wypadła. Piątka mieczy, czyli poczucie albo absolutnej porażki, albo zwycięstwa nad kimś. Tak czy inaczej, zaangażowane są tu dwie strony i jedna zwycięży, druga przegra. I tutaj faktycznie karty pokazują, że nie do końca sprzyjającą energię macie w kwestii domu, rodziny, yy, przyjaciół, relacji jako takich, budynku, być może w którym pracujecie, że ktoś chce waszym kosztem grać. No to faktycznie, tym bardziej powinniście stać przy swoim, nie dać sobie wejść na głowę, polegać na sobie, ale tak jak mówię, nie szukajcie krótkotrwałego zwycięstwa, bo to na koniec spowoduje więcej problemów. Szukajcie sposobu, jak zakończyć tę sytuację, jak się z niej uwolnić. Nie wchodźcie w gry, które ktoś wam tutaj chce zaproponować, bo tutaj jest ktoś taki, kto chce was tutaj tak wciągnąć w jakieś gierki. Nie, nie róbcie tego. Jeszcze wieża w tle, no ewidentnie, moi drodzy, nie. Szukamy momentów wyjścia, ujścia z tej sytuacji, rozwiązania jej, a nie krótkotrwałych zwycięstw nad kimś.
Oj, musicie być twardzi w tym miesiącu, tak to czuję. Dobrze, co my tu mamy w wyniku? No właśnie, głupiec. Potrzeba uwolnienia się już z tej sytuacji. Dlaczego robimy to, co robimy? Dlaczego nam się to przydarza? Bo już jest czas, żeby zacząć nową drogę. Zamiast tutaj ciągle wbijać sobie z kimś szpileczki, pomyślcie o tym, co możecie nowego zrobić, jak uwolnić się z sytuacji i po prostu swoją energię ulokować w czymś innym. A będą możliwości na nowości i to bardzo sprzyjające. Dlatego uwaga, nie wchodźcie w jakieś takie potyczki z innymi ludźmi. Tam nie, tam będzie tylko krótkotrwałe zwycięstwo nad kimś, a później zobaczycie, jak mocno was to ciągnie jeszcze bardziej w dół. To, czemu ma to służyć? Uwolnienie się i rozpoczęcie nowej drogi. Także stoimy przy tym, co, co uważamy, tak? Ale nie ma potrzeby kłócić się z kimś. No macie tutaj konflikt z kimś. I tutaj raczej trzeba się zastanowić, jak z tego konfliktu się uwolnić. Poprzez zamknięcie go, poprzez uwolnienie siebie. No właśnie, bo ile też można stać w tej pozycji, no chodź, będziemy walczyć, prawda, w takim napięciu. Walcz albo uciekaj. Nowości, moi drodzy, nowe sposobności. I słońce, które Wam będzie sprzyjać. To jest ten moment, kiedy trzeba już zamknąć ten etap. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam dużo energii.